Anomalie pogodowe. Dobrze. W filmie o debilach ekologicznych, niegdyś tam, który nakręciłem, na przykład dałem takie twierdzenie, że wzrost temperatury jest dla nas korzystny, że optimum było 5000 lat temu, gdy to temperatura była wyższa średnia globalna o 3 stopnie Celsjusza, bo wtedy Sahara była sawanną, obszary zielone Afryki były dużo większe, Azja ta środkowa, nazwijmy to w ten sposób, nie była pustynią, była pokryta lasami i tym podobne sprawy i jakimiś, no nie wiem, czy sawannami, co tam występuje, nieważne. No i co się dzieje? No dzieje się taką, znalazłem takie przedstawienie z satelity obszarów zielonych w Afryce. Zobaczmy, jak pięknie. Zobaczmy sobie. Tak. Zobaczmy, co się dzieje. Zjawisko odwrotne. Zawsze do tej pory słyszeliśmy, że to pustynia, tereny pustynnieją, pustynia pożera kolejne tereny. W tym momencie tutaj obszary zielone niejako następuje proces odwrotny, że przyroda odwraca proces pustynnienia i obszary zielone się przesuwają stopniowo na północ. I tak jak w tamtym filmie mówiłem, to powtórzę, że to jest dla nas ze wszech miar korzystne. Dlaczego? Dlatego, że tutaj wielkie, widzimy połacie właśnie Afryki, Sahary będą zdatne do życia. Będą zasobne w wodę i tym podobne sprawy. Zauważmy, że kurde, zapomniałem, jaka to była cywilizacja, że po tym okresie, gdzie to Sahara była sawanną, wytworzyła się tam cywilizacja, która nauczyła się czerpać wodę z zasobów gleby i ona jeszcze funkcjonowała, zdaje się, do IX wieku naszej ery. Takie potężne były zasoby wody wewnątrz ziemi.
Także to tyle, to zdaje się, że miałem w tym rację. Wbrew tym wszystkim debilom, co krzyczą ziemia płonie, ostatnie pokolenie, nikt nie przeżyje. Mieliśmy gorzej, to znaczy wyższą temperaturę i przeżyliśmy. Teraz kwestia następna, powódź. I mamy właśnie tą narrację. Anomalie pogodowe, anomalie pogodowe, patrzcie, deszcz spadł. Ojejku. To otwórzcie sobie na głupiej wiki hasło powódź i tam będziecie mieli historyczne powodzie w Polsce. No i na przykład weźmy taki rok 1451, długotrwała powódź, 56, wylew Odry, 59, wylew Odry, 68, wylew Odry, 71, katastrofalna pod Krakowem. No co 2 lata. Dziś żyjemy naprawdę w bardzo spokojnym okresie, wbrew tym histerycznym reakcjom, gdzie te katastrofy naturalne występują stosunkowo rzadko w porównaniu z tym, co było kiedyś. Przypominam, tam dawałem źródło, nawet link do tej książki katastrofy pogodowe w Polsce tam w XVIII wieku. Tam, w tamtym okresie, to możecie sobie przeczytać w źródłach, powódź występowała 4 razy w roku. A dziś mamy histerię. Dziś mamy, o, powódź. Jak to? Jak to możliwe? No, powodzie się zdarzały przez całą historię. I tutaj jest takie coś, że nam wmówiono, że jesteśmy bezpieczni. I my w ogóle tak wszelkie katastrofy traktujemy jako jakieś, nie wiem, zjawiska te meteorologiczne, jako jakieś zjawiska, jakieś anomalie, jakieś dziwne. To nie jest nic dziwnego. Zauważmy wały przeciwpowodziowe na Odrze, w byłym, nazwijmy to, obszarach zajmowanych przez Niemcy jako zabór pruski. Przecież to nie było budowane gdzieś tam w XX wieku, tylko w wieku XIX, bo te powodzie występowały wcześniej. A powiem szczerze, że te wszystkie histerie, te wszystkie właśnie anomalie pogodowe, czemu mają służyć? Mają służyć tam prostej rzeczy takiej, zaraz wam tutaj coś powiem, że my i inne kraje, tak, te Niemcy, wiemy jaka katastrofalna sytuacja jest z autostradami, z mostami. Ostatnio zdaje się w Dreźnie jakiś most się po prostu zawalił. To wszystko jest nieremontowane. To samo się dzieje z wałami, bo wszystkie pieniądze są przeznaczane na ideologiczne niszczenie Europejczyków, na sprowadzanie migrantów, a te wszystkie rzeczy, które służą bezpieczeństwu, są zaniedbywane. I tutaj powiem wam szczerze, że taki człowiek pod hasłem Prawda nas wyzwoli na X-ie i on udostępnia takie coś. Inwestycje wstrzymane przez rząd Tuska. Zbiornik Wielowieś Klasztorna na rzece Prośnie. Budowa zbiornika wodnego Kąty Mostowa na rzece Wisłoce. Zbiorniki przeciwpowodziowe Kotlarnia na rzece Bierawce i tak dalej, i tak dalej. Nysie Kłodzkiej. Nieważne, no, możecie sobie przeczytać. Tylko jest ja mam takie pytanie, no od kiedy rządzi rząd Tuska? To wszystko powinno być zbudowane przez 8 lat rządów pisowskich. Jeżeli to zaczęto budować i nie było finansowania, ta budowa się ślimaczyła, bo wszystkie pieniądze były nie dla naszego bezpieczeństwa, ale dla państwa U, to w tym momencie nastąpiło, co nastąpiło, bo od kiedy rządzi Tusk? Zaraz zobaczmy, bo ja już się pogubiłem w tym, wiecie, człowiek ma krótką pamięć złotej rybki. Od kiedy on rządzi? Zaraz przejdziemy. 19 października 23 na prezesa Rady Ministrów i tak dalej, i tak dalej.
No, 12 grudnia 2023 roku. 12 grudnia, czyli nie rządzi całego roku. Być może i wstrzymał, ale takie inwestycje buduje się 2-3 lata. Więc na zasadzie takiej, że zaniedbywania dziesięcioleci są nagle przypisywane, albo ktoś akurat zaczął rządzić i być może wstrzymał. Jego wina. Tylko że to powinno być robione na bieżąco. To samo mieliśmy w tak zwanej powodzi tysiąclecia w 97 roku, gdzie okazywało się, że wały przeciwpowodziowe jeszcze tam z XIX wieku do jakiegoś czasu były naprawiane, konserwowane, a potem były zaniedbywane. I zobaczmy, że w tym samym regionie mamy znów to samo. Więc to, że coś występuje, jest rzeczą naturalną. A to, jak się do tego przygotowujemy, jest naszą winą. I nie oszukujmy się. W tych regionach ludzie wybrali jakichś określonych polityków. Ci politycy mieli to w dupie. Oni woleli przekazywać samochody straży pożarnej do państwa U, przekazywać tam środki na odbudowę jakichś muzeów Szuchewycza i tym podobne rzeczy, a nie na wały przeciwpowodziowe. I teraz ludzie po prostu nie wyciągają z tego wniosku, bo dalej wybiorą tych samych i dalej będzie to samo. I dalej będą utrzymywani w przeświadczeniu, że to są anomalie pogodowe. Nie, powodzie się zdarzają. Powiem taką ciekawostkę dotyczącą archeologii, że to archeologowie zastanawiali się, dlaczego osady były budowane w pewnej odległości od rzek. Co było tak w gruncie rzeczy nielogiczne. Dlaczego? No bo taka rzeka bliziutko to daje możliwość i tam łatwego transportu, i zasoby wody, i możliwość odprowadzania nieczystości i tym podobne sprawy, prawda? No ale były takie koncepcje, że po prostu koryta rzek się zmieniały, no ale można to zbadać na zasadzie badań gleby, gdzie się stwierdza, czy tam kiedyś były warstwy osadowe charakterystyczne dla rzek. Okazało się, że nie. No i doszli do prostego wniosku, że budowano w jakiejś odległości od rzek na wzniesieniach z prostego powodu. Rzeki wylewały.
A dziś robimy z tego tragedię. No i winni są ci, którzy po prostu bezpieczeństwo i państwa U przekładali na bezpieczeństwo Polaków. Nie dokonywali konserwacji wałów powodziowych, nie budowali zbiorników retencyjnych. Na to są potrzebne środki, których zabrakło, bo mieliśmy cel większy. Wspomaganie państwa U, a nie ochrona i bezpieczeństwo obywateli jakiejś Poli. Powiem wam szczerze, że mówili nam, że chronią przed rakietami Putina. Ukraina walczy, by na nas rakiety nie spadały. A taka jedna powódź to jest równowartość, można powiedzieć, tego, jakby spadło na te rejony 1000 tych rakiet. Straty takie będą materialne. No i na tym trzeba, a nie skończę na tym, przepraszam, bo przy tym są wykwity inteligencji tych wszystkich, nazwijmy to, ekoidiotów, w mojej opinii. I na przykład możemy się dowiedzieć już naprawdę absurdalnych rzeczy, bo niejaki Jakub Wiech, zwany powszechnie przez wielu hałabałą, nagle tam ma wpis mówiący, że jak deszcz pada, to jest źle. Dlaczego? Bo to nie jest tak, że jak deszcz pada, to idzie woda do ziemi, tylko deszcze jak padają, to wypłukują wodę ziemi i im bardziej deszcz pada, tym jest bardziej sucho. No cóż, musi <laughs> alternatywna rzeczywistość. Po prostu to już jest taka szuria, to jest takie oderwanie od rzeczywistości, że nawet ciężko to komentować. To taki, można powiedzieć, śmieszek na koniec. Naprawdę granice absurdu istnieją, ale one już dawno zostały przekroczone. Dlaczego? No bo Polacy są debilami generalnie jako populacja. Inne narody europejskie też wcale nie są lepsze. I wciska im się takie kity i potem takie ostatnie spierdolenie blokuje wam drogi. Oczywiście nie odnoszę się do wszystkich, mówię jako populacja generalnie.